Lata 90. W odległej części chińskiej prowincji Gansu coraz częściej pojawiają się dziennikarze, kamery i turyści. I to nie z byle powodu. Według doniesień w mediach wśród mieszkańców tej zapomnianej przez bogów prowincji mają żyć potomkowie rzymskich legionistów. Brzmi absurdalnie? Tak właśnie sądzono, dopóki na światło dzienne nie wypłynęły pierwsze zdjęcia. Na fotografiach uśmiechają się ludzie o nieco jaśniejszych włosach, rudawych brodach czy połyskujących oczach. Wyróżniający się na tle reszty populacji Gansu na tyle, że dziennik Xinhua Daily Telegraph pisze o żyjących spadkobiercach żołnierzy Cezara, a stacje telewizyjne z dumą pokazują wysokich mężczyzn o długich nosach i wąskich twarzach. Moi koledzy ze szkoły podstawowej nigdy nie mówili do mnie po imieniu.
My primary school classmates never called me by my name.
Nazywali mnie Brytyjczykiem, Niemcem, Francuzem albo cudzoziemcem.
They'd call me British or German or French or foreigner. Some of them called me Blue Eyes.
Niektórzy mówili na mnie niebieskie oczy. Lokalne władze szybko zaczynają rozumieć, że ta historia ma potencjał. W krajobrazie pojawiają się więc elementy rzymskie. Pomniki, rzeźby, mury, czy nawet hotel o nazwie Via Romana. Do miasta Dżelajdżaj, na którego terenie znajduje się osada Liqian, zaczynają ściągać turyści z całych Chin, by zobaczyć zaginionych synów Rzymu. Ale skąd w ogóle wzięła się ta legenda, no i ile jest w niej prawdy? Zapraszam na materiał.
Wiadomość od twojego skryby.
Nasza historia zaczyna się w 53 roku przed naszą erą, kiedy Marek Licyniusz Krassus, zwiedziony obietnicą łatwej kampanii, no i licznych łupów, wyruszył z 7 legionami na podbój. Jego celem była Partia, potężne państwo, które rozciągało się od brzegów Eufratu na zachodzie, aż do krainy, z której przychodzi słońce, jak zwykło się mówić o Chorasanie. Rzymski wódz marzył być może o powtórzeniu marszu Aleksandra Wielkiego, o podboju, który otworzy Rzymowi drogę do Indii, a może po prostu chciał udowodnić, że potrafi dorównać Cezarowi, który dopiero co rozprawił się ze Swebami i Helwetami. W każdym razie na wiosnę rzymska armia licząca blisko 40 tysięcy ludzi wkroczyła na spieczone słońcem równiny Syrii. Tam, niedaleko miasta Karraj, a więc Harranu, czekał na nich Surena, młody dowódca Partów. Jego armia w porównaniu do adwersarzy była dość skromna, zaledwie 10 tysięcy ludzi, z czego większość to konni łucznicy. Tyle, że każdy z nich potrafił ostrzeliwać przeciwnika z dystansu, nie narażając się jednocześnie na oszczepy wyrzucane przez rzymskich żołnierzy. Bitwa rozpoczęła się od ogłuszającego huku bębnów. Partowie, chcąc zastraszyć Rzymian, bili w ogromne tarabany, a echo tego hałasu niosło się po całej równinie. Rozpoczął się atak. Tysiące konnych łuczników zasypało rzymskie szeregi gratem strzał. Rzymianie, nie mogąc dosięgnąć wroga swoimi oszczepami, zaczęli się zwierać, formując testudo.
Żółw chronił ich wprawdzie przed strzałami, ale czynił też z żołnierzy niemal nieruchome cele. Partowie skrzętnie to wykorzystywali. Katafrakci szarżowali na ściśniętych legionistów, podczas gdy łucznicy zasypywali przeciwnika deszczem pocisków. Kiedy tylko Rzymianie próbowali rozluźnić szyk, aby odeprzeć atak kawalerii, konni partowie błyskawicznie odskakiwali, a łucznicy ostrzeliwali odsłoniętych legionistów. Każdy manewr Krassusa tego dnia zakończył się klęską. Na jego oczach ginęli synowie Rzymu, opuszczeni przez konnych, którzy w popłochu opuścili pole bitwy. Do późnych godzin wieczornych trwało powolne dogorywanie rzymskiej armii, która niezgrabnie próbowała się wycofać. Po zmroku było już po wszystkim. Ponad połowa z liczącej blisko 40 tysięcy żołnierzy armii Krassusa zaścielała teraz pole w okolicach Carrhae, do którego wycofała się garstka szczęśliwców. Z pogromu ocalało ledwie 5 tysięcy żołnierzy, a kolejne 10 tysięcy dostało się do niewoli. Sam Krassus zginął wkrótce potem, a według legendy Partowie wlali mu do gardła roztopione złoto, symbol jego chciwości. O tych, którzy przeżyli w partyjskiej niewoli, rzymskie źródła wspominają zdawkowo. Pliniusz Starszy wspomina o nich krótko przy okazji opisywania geografii Azji. Posłuchajcie. Potem następuje ziemia Margiane, sławna z umiarkowanego klimatu i sama tylko wydaje w tej okolicy winną macicę. Otoczona jest zewsząd przyjemnymi górami, ma obwodu 1500 stadiów. Przystęp do niej trudny z przyczyny piaszczystych pustyń rozciągających się na 120 tysięcy kroków. Leży naprzeciw Partii i Aleksander zbudował w niej swoją Aleksandrię. Gdy miasto to barbarzyńcy zburzyli, Antioch, syn Seleuka, wystawił w tym miejscu inne i nadał mu nazwisko syryjskie. Obwód miasta wynosi 70 stadiów. Tu Orodes po klęsce Krassa odprowadził niewolników rzymskich. Pliniusz, jak na encyklopedystę przystało, jest dość lakoniczny, tym bardziej, że to nie samych niewolników rzymskich dotyczy ten fragment historii naturalnej. W każdym razie nie opisuje on marszu na wschód, nie wspomina o pustyniach, trudach wędrówki czy trupach pozostawionych po drodze. Z jego wzmianki dowiadujemy się jedynie, że pewna część rzymskich żołnierzy została przesiedlona najpewniej do Antiochii Margiańskiej, która leży nieopodal dzisiejszego miasta Mara w Turkmenistanie. Była to jedna z najdalej wysuniętych siedzib Królestwa Partów. Jak wyglądała sama wędrówka jeńców na wschód? Tego nie wiemy. Szlak z Mezopotamii do Margiany liczy sobie grubo ponad 2000 kilometrów, przez góry, stepy i bezkresne pustkowia. Nie zachowały się żadne opisy tej wędrówki.
Prawdopodobnie wielu zginęło po drodze, z głodu, z chorób czy wycieńczenia, a ci, którzy rzeczywiście tam dotarli, zostali rozlokowani nad rzeką Oxus, dzisiejszą Amudarią, najpewniej w roli żołnierzy mających strzec tamtejszych granic. Byli przecież doskonale wyszkoleni, potrafili budować fortyfikacje, znali wojskową dyscyplinę, a że przy tym byli odcięci od własnego kraju, mogli być użyteczni tam, gdzie nie sięgała już rzymska zemsta. W zasadzie nie mieli wyboru. Powrócić do swojej ojczyzny nie było jak, mogli więc jedynie zaakceptować zastany na miejscu stan rzeczy. O los tych nieszczęśników upominał się później Marek Antoniusz, który kilkanaście lat po klęsce Krassusa prowadził drugą wojnę z Partią. Źródła wspominają, że dwukrotnie żądał od Partów zwrotu orłów legionowych, zapewne także uwolnienia jeńców, ale bez skutku. Poeci również nie zapominali o żołnierzach Rzymu, konkretnie w osobie Horacego, który w jednym ze swoich utworów zadaje pytanie: czy żołnierze Krassusa żyli w haniebnym związku z barbarzyńskimi żonami, starzeli się w służbie wrogów, których córki pojęli za żony? Wśród źródeł pojawia się również intrygująca wzmianka, mogąca świadczyć, że część z tych żołnierzy przetrwała i nie została wcale odesłana do Margiany, a służyła nawet w partyjskiej armii, ale na zachodzie. Florus opisuje, że podczas kampanii Marka Antoniusza do obozu rzymskiego miał przybyć pewien człowiek, ubrany po partyjsku, ale mówiący po łacinie. Miał on ostrzec Rzymian przed zasadzką. Twierdził, że jest jednym z ocalałych z klęski Krassusa. Historycy są jednak sceptyczni. Plutarch, który opisał tę samą kampanię, nie wspomina o żadnym byłym legioniście. Być może więc Florus dodał ten szczegół, by nadać dramatyzmu opowieści. A może po prostu ten człowiek naprawdę istniał, ale jego los nie był wart wzmianki dla innych opisujących te wydarzenia. W każdym razie trudno sobie wyobrazić, by Partowie pozwolili jeńcom działać w szeregach armii na zachodzie. Bardziej prawdopodobne jest, że przeniesiono jednak ich tam, gdzie podaje nam to Pliniusz, czyli do Antiochii Margiańskiej. W ten sposób można było wykorzystać ich zdolności, a jednocześnie odciąć od rzymskiego świata. To właśnie w tym kierunku, ku krańcom Partii, ku Sogdianie i dalej, aż po dzisiejszą prowincję Gansu, prowadzi rzekomo ślad, który wiele wieków później zaintryguje chińską opinię publiczną. W połowie XX wieku amerykański sinolog Homer Dubs zaproponował teorię, która wyjaśniała, co stało się z zaginionymi członkami rzymskiej armii. Według Dubsa część żołnierzy z armii Krassusa nie zaginęła wcale po drodze do Margiany. Mieli uciec, albo może zostać sprzedani, by następnie ruszyć dalej przez stepy Azji Środkowej w kierunku granic chińskiego imperium. Tam po latach tułaczki trafili na służbę u pewnego władcy, znanego z chińskich źródeł jako Dżydży. Był on przywódcą Xiongnu, koczowniczej konfederacji, z którą Chińczycy prowadzili wojny co najmniej od przedwczoraj. W roku 36 przed naszą erą armia Xiongnu starła się niedaleko miasta Taras z Chińczykami w bitwie opisanej w kronice Hanshu.
I właśnie w tym opisie Dubs dostrzegł coś, co, jak uważał, świadczy o obecności niezwykłych gości na dalekowschodnim polu bitwy. Autor kroniki, Ban Gu, notował, że wśród obrońców twierdzy koczowników znaleziono oddział piechoty ustawiony w formacji przypominającej łuskę ryby. Dla chińskich kronikarzy była to ciekawostka, ale dla Dubsa już rozsądny dowód w tej sprawie. Uważał, że to nic innego jak rzymski testudo, czyli słynna formacja żółwia, w której legioniści osłaniali się nawzajem tarczami, tworząc zwartą, ruchomą fortyfikację. Argumentował, że tylko Rzymianie mogli walczyć w ten sposób. Dubs, posiłkując się kroniką, opisywał, że tajemniczy żołnierze mieli nauczyć koczowników sztuki budowy fortyfikacji, a także przekazać im taktykę walki w zwartym szyku. Twierdził nawet, że niektóre rozwiązania stosowane przez koczowników podczas bitwy z Chińczykami, takie jak umocnienia z palisad i rowów, przypominają do złudzenia rzymskie defensywne obwarowania. A skoro tak, to oznacza, że wśród obrońców twierdzy obleganej gdzieś na krańcu świata przez Chińczyków znajdował się zaginiony oddział legionistów Krassusa. Po zakończeniu bitwy Chińczycy mieli, według ich własnych kronik, tych dziwnych wojowników pojmać i przesiedlić dalej na wschód, do osady o nazwie Lijian. Rzeczona miejscowość według Dubsa nie istniała przed rokiem 79 przed naszą erą, a w chińskich rejestrach z 5 roku naszej ery już się pojawia. Co ciekawe, dokładnie tym samym słowem Chińczycy określali Rzym, albo raczej ogólnie świat zachodni, ponieważ sama nazwa wywodzi się podobno od egipskiej Aleksandrii. Dla Chińczyków świat zachodni był dość odległy, nie widzieli oni różnicy pomiędzy Hellenami i Rzymianami. Ale wróćmy do Dubsa, który połączył te kilka interesujących faktów, czyli nazwę osady, która pojawia się na pewno po wydarzeniach spod kazachskiego Tarazu, a także tych dziwnych żołnierzy, no i brak innych śladów jeńców. W jego interpretacji wszystko układało się w jedną całość. Lijian miało być niczym innym jak kolonią rzymskich jeńców osadzonych przez Chińczyków na rubieżach ich własnego imperium. Z czasem osada miała się nieco rozrosnąć, a jej mieszkańcy wymieszać się z lokalną ludnością. To przynajmniej tłumaczyłoby fakt, że nawet w XXI wieku w rejonie Gansu spotkać można rzekomo ludzi o nieco jaśniejszej cerze, o oczach w kolorze bursztynu czy o włosach wpadających w rudy odcień. Jego teoria opublikowana w 1957 roku szybko zyskała rozgłos. Niektórzy uczeni w tamtych czasach uznali to za intrygującą możliwość, a inni za przykład zbyt bujnej wyobraźni profesora z Oksfordu. Gdyby nie on, historia o rzymskiej wiosce w Chinach zapewne nigdy by nie powstała.
Mimo wszystko Dubs nie mógł chyba przewidzieć, że pół wieku później jego hipoteza zostanie wyciągnięta z zakurzonych półek i zamieni się w turystyczny produkt. W latach 90., kiedy sprawa nabrała rozgłosu, do gry wróciło nazwisko uznanego sinologa. I pomimo tego, że była to jedynie jego czysta spekulacja, to kilkanaście lat później, w 2008 roku, faktycznie wykonano badania DNA wśród mieszkańców regionu. Z 87 przebadanych osób tylko troje miało cechy typowe dla zachodnioazjatyckiego pochodzenia, natomiast żadna z osób nie przejawiała w swoim DNA śladów typowych dla ludności śródziemnomorskiej. To wystarczyło, by teoria o rzymskiej krwi w Gansu rozpadła się jak domek z kart. Nie wspominając o innych nieścisłościach, nad którymi nie będziemy się tu jednak rozwodzić. Między innymi dlatego, że polemika z Dubsem odbywa się głównie w języku chińskim, a musicie mi wybaczyć, tego języka jeszcze nie posiadam. Nie musimy jednak wchodzić na poletko chińskich badaczy, bo jest jeszcze jeden fakt, który przykłada kolejny kamyczek na mogiłkę teorii oksfordzkiego profesora. Mianowicie Dubs, pisząc swój artykuł, pominął jedno bardzo istotne źródło. Może uznając je za zbyt późne, by mogło zostać uznane za sensowne, nie wiemy. W każdym razie Cassius Dion, rzymski historyk z przełomu II i III wieku, opisując panowanie Oktawiana Augusta wspomina, że król Partów, Frates IV, chcąc poprawić stosunki z Rzymem, odesłał wszystkich rzymskich jeńców, których udało mu się odnaleźć. Posłuchajcie. Frates, obawiając się wyprawy Augusta, zwrócił znaki i wszystkich jeńców, oprócz nielicznych, którzy woleli zginąć niż wrócić lub zdołali się ukryć. August przyjął ich jak zwycięzca, który bez walki odzyskał to, co utracił w bitwie. Z notki dziejopisa jasno wynika, że rzymscy jeńcy, najpewniej także ci spod Carrhae, zostali odesłani do Rzymu około 20 roku przed naszą erą i po ponad 3 dekadach niewoli wrócili do ojczyzny. Nie było więc żadnych zaginionych legionistów wędrujących ku Chinom. Dubs musiał znać ten fragment, a jednak nigdy go nie wykorzystał. No i jest jeszcze jeden element tej historii, czyli los mieszkańców Dżelajjaj, Licien czy Lijian. Bo dziś osada Lijian bardziej przypomina scenografię historycznego filmu klasy B. Za betonowym murem wzniesionym według władz na rzymski wzór nie ma, no bo nie może być ani jednego autentycznego eksponatu. Wewnątrz obwarowań znajduje się tylko kilka ubogich gospodarstw i pasące się zwierzęta. Bieda, jak to na chińskiej wsi. Mieszkańcy, których jeszcze niedawno przedstawiano jako potomków legionistów, żyją jak w klatce. Część z nich naprawdę wierzy w swoje zachodnie pochodzenie, a turyści do dziś przyjeżdżają robić sobie z nimi zdjęcia. Wioska jest zamknięta w wątpliwej jakości dekoracjach, przynajmniej według chińskich blogerów, i przypomina małe zoo, gdzie zwierzęciem do oglądania stał się człowiek. Moje materiały powstają dzięki patronom. Dzisiaj dziękuję cieniom i światłom historii, a także Szuwaksowi. A jeśli Tobie podobają się filmy, które powstają w Skryptorium, to rozważ pozostawienie subskrypcji.